W czwartek w Szczecinie odbyło się spotkanie, na którym poinformowano o kolejnych przewidzianych inwestycjach w ramach realizacji programu Jessica. W ramach tego projektu mają zostać odnowione instytucje, które naprawdę potrzebują renowacji ze względu na swój zły stan techniczny.
Osobną pulę, którą zarządzał na co dzień Bank Ochrony Środowiska, przeznaczyliśmy na e, obszary poza e, szczecińskim obszarem metropolitalnym. E, dziś, można powiedzieć, koń-, zakończyliśmy proces kontraktacji wszystkich pieniędzy w ramach tego projektu Jessica, e, który to projekt e, umieściliśmy w naszym regionalnym programie operacyjnym na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
Instrumenty zwrotne, w jaki sposób mają oddziaływać, nie tylko przywrócenie tego otoczenia do przywrócenia właściwej kondycji budowlom, ale również wtłoczenia pewnego życia. Nowa jakość życia w obszarach miejskich. Temu służą te narzędzia, jakim dzisiaj tu wszyscy o tym rozmawiamy, Jessica.
Jednym z miast, które skorzysta z pożyczki w ramach projektu Jessica, będzie miasto Wałcz, w którym hotel Widok przejdzie renowację. Pożyczka na ten cel będzie wynosiła ponad pięć milionów złotych, a całość inwestycji to koszt około dziewięciu milionów.
Ten projekt będzie istotny dla e, tutaj dla społeczności wałeckiej, ponieważ dostań tak tutaj w tej przestrzeni publicznej e, będzie społeczność będzie miała dostęp tak do, do różnych do różnych funkcji tego obiektu i to rozrywkowych zarówno, jak i też związanych tutaj z bezpieczeństwem.
Mieszkańcy Połczyna Zdroju mają również powody do radości, ponieważ to właśnie w tym mieście dzięki programowi Jessica odrestaurowane zostanie dawne kino Goplana oraz tamtejsza starówka. Wartość tego remontu to pięć milionów złotych, a pożyczka z programu Jessica będzie wynosiła około cztery miliony.
Próbujemy z tego budynku zrobić piękne centrum, centrum, które będzie miało nazwę docelową park. Park dlatego, że chcemy w tym centrum umieścić poza elementami związanymi z formą kinowo-teatralną, to jeszcze wszystkie elementy i stowarzyszenia, które będą scalały cały rozwój kultury.
Oprócz wspomnianego kina pożyczkę uzyskał Zakład Lecznictwa Uzdrowiskowego Borkowo oraz Sanatorium Gryf. Na odnowienie tych instytucji z programu Jessica zostaną przeznaczone około trzy i pół miliona złotych.
Z tej pierwszej, y, pierwszej transzy wyciągniemy bardzo duże wnioski, również wnioski na przyszłość, na przyszłą perspektywę. Y, Gdy Państwo dzisiaj będziecie mieli możliwość przyjrzenia się już tak zbiorowo y, wszystkim dziewięciu projektom, które uzyskały dofinansowanie w ramach projektu Jessica, zobaczycie, że są to projekty w dużej części o wysokiej stopie zwrotu. A więc nie są to do końca tego typu, tego typu przestrzenie, które w pierwszej kolejności chcielibyśmy rewitalizować. Takie przestrzenie na przykład o funkcjach mieszkalnych, których bardzo dużo jest w naszych miastach i miasteczkach.
Program Jessica nieraz już wspierał różne instytucje, pozwalając na rewitalizację obiektów. Dzięki temu zyskują również mieszkańcy, którzy mogą cieszyć się nowymi miejscami. Pieniądze z programu są podzielone na dwie części. Jedna z nich przeznacza pieniądze dla szczecińskich obszarów metropolitalnych, a druga na cały region. Szczecin miał do wykorzystania osiemdziesiąt milionów, wykorzystał z tej puli tylko trzydzieści trzy miliony. Cały region miał do wykorzystania sześćdziesiąt siedem milionów i wykorzystał całość.